No i dzień dobry son, dzień dobry son, już trzydziesty pierwszy odcinek, trzydziesty minął, więc zaczynamy dalej pracę, słuchajcie, w City Bus Manager. No i zapraszam Was na początek tej rozgrywki. Jak widzieliście, tak, brakuje autobusów ewidentnie, Ehm, dlatego też teraz będę kładł nacisk. Ehm, tak się troszkę wychyliłem z, słuchajcie, przebadaniem tego autobusu piętrowego i tam trochę wydałem sporo rzeczy, ale tutaj też o stanie technicznym pisaliście, M. Małysz mi tu chyba pisał o, o stanie też, żeby sprawdzać stan techniczny oprócz e, czystości. Fotele na pewno idę. O, widzicie, tutaj już się coś dzieje. No, że pójdzie sobie do naprawy. O kurde, właśnie, czasami się na to nie zwraca uwagi, a to już ma jakiś tam pewnie wpływ. Klimatyzator padł. O, do wymiany, proszę bardzo. Światełko się przepaliło. O, tu jest akurat ok. Trzeba szybki przegląd zrobić. Tutaj na pewno będzie czyszczenie i lampeczka padła. A jednak, a trzeba sprawdzać kierunkowskaz i światło. Proszę bardzo. Tutaj jest czysto. Lecimy dalej. O, lecimy dalej. Tutaj jest do sprzątania autobusik. Sprawny technicznie. Do sprzątania. Tu jest ok. Także to jak to trzeba sprawdzać, zgadza się. Ten jest do mycia. Ten jest do paliwka. I router pad, proszę bardzo, router pad. O, a tu? <clears throat> Nie, na razie pasków jeszcze nie wymieniam. Lecimy szybko, szybko, szybko.
Dobra, wiecie co, ja na razie spauzuję tylko sobie, o grę. Proszę, o. Jakie tematy. Zaraz mi części zabraknie. <laughs> Ja pierdzielę. Ale faktycznie z autobusy jeżdżą częściowo niesprawne. Niektóre. Tutaj paliwko. O, tu trzy wypadły rzeczy. Coś jeszcze mamy? Nie, tu jest czysto. E, jeszcze przeguby zobaczę, jak wyglądają. Tu się normalnie eksploatacyjnie zużywają. Ale nie mają jakichś większych braków, przynajmniej nie wygląda na to. Tu będzie paliwko. Nie, tu jest olej. Dobra, dobra, no to yy, harmonogram. <laughs> A przypisz autobus yy, automatycznie. No dobra, to czyli ja musiał się pobawić teraz sam. No to wrzucamy, to wrzucamy po kolei. No tutaj on jakoś tak dziwnie zostawia niektóre autobusy <clears throat> luźne. dziewięćdziesiąt cztery pasażerów tutaj. Tutaj jest ładna zmiana od siódmej do... ale jest, są zmieniane te linie po prostu dla tych autobusów. Dobra, jeszcze patrzymy, co by tu można było wcisnąć. To już nic nie wciśniemy. Do dwudziestej trzeciej. Super. O, proszę bardzo, ile tu autobusów jest? osiemdziesiąt siedem, wszędzie osiemdziesiąt siedem. I to jest już ostatnia strona. Zostały mi jeszcze dwie linie do obsadzenia. E, linia nocna. Da radę wrzucić tutaj? O, nie da rady. To puścimy tego na linię nocną. No trudno. No i tak. I przypisz kierowców automatycznie. Wszyscy mają? Chyba wszyscy mają. Dobra. Dobra, harmonogram ułożony. Harmonogram ułożony. siedem tysięcy na plusie. Zaczynam od tej wartości, w sensie gotówki. I straty szesnaście tysięcy, ale to spokojnie. Dzisiaj środa. Odrobimy. Internety są na dany dzień. trzy i pół tysiąca kosztuje to dziennie. Badania od razu na samym początku, czyli siedzenia premium się tutaj odradzają. System informacji pasażerskiej. Coś jeszcze? Chyba nie. Chyba nie. No dobra. To będę miał oprócz portów ładowania i aplikacji mobilnych, to będę miał chyba wszystko.
Dobra. Internety mamy, badania mamy, linie autobusowe. Linia nocna, dwie linie nocne jakieś tam zyski przynoszą, no. Zawsze coś tam jeździ. Słuchajcie, obłożenie autobusów. Tutaj sortowania nie ma, widzę. Tylko trzeba po prostu przechodzić. Ale to dopiero początek dnia, nie ma się co martwić. Znaczy w zasadzie jest nocka, nockę szybciej przewalimy. I będę tworzył chyba... Może dzisiaj coś kupię, znaczy na pewno będę chciał kupić, słuchajcie, jakieś e, linie, jakąś, jakieś autobusy i tworzyć nową linię autobusową na północ. Jedną linię bym chciał puścić tutaj na północ, a drugą po tej stronie tutaj Warszawy, na Bródno bardziej. Nocna niech sobie latają. Achievement jest do zrobienia za dwadzieścia cztery tysiące. Dopisałem na listę, słuchajcie, kolejnych e, dwóch, trzech? Trzech, trzech nowych kandydatów na kierowców, także będą czekali w kolejce. No ja mnie bardzo interesują części zamienne, bo te światła, widzicie, schodzą, więc ja od razu zamówię ich sobie więcej. I kierunkowskazy padają, i wycieraczki padają. I jest jeden klimatyzator za, za sobie zamówię. I router też jeden widziałem padł, i klocki, klocki hamulcowe. Opony, czekajcie, olejów mam dwanaście, dobra, olejów nie trzeba, pasków mam siedem, zamówię jeszcze z jeden pasek. Opony mam pięć, silnik mam jeden, dobra, półtora tysiąca. Dobra, półtora tysiąca części będą kosztowały, ale tabor trzeba mieć sprawny, na pewno. Dobra, pierwszy przegub tam wyjechał. Jak tylko coś dzisiaj będzie ciekawego się zadzieje, słuchajcie, z kasą, to ja oczywiście skorzystam. Toaleta jest tutaj, widzę, wykorzystywana. Tak ostro. Czekajcie, gdzie te toalety były? W korytarzu? Nie. Łazienka. Toaleta. Dawaj, trzecia. Będzie trzecia toaleta. Toaletkę im tutaj do, dorzucę. Jeszcze wejdzie umywaleczka. Tutaj jakaś jedna? No nie bardzo. Jest okno. Jest okno. Jest obraz. Ty, słuchajcie, oni na trzy toalety już robią. O kurde. Czwartą im dostawię. Jak oni tak tutaj ostro jedą, to pięć nawet im wrzucę.
A w kuchni może jakiś stół by się przydało wrzucić. Jest coś takiego jak stół? Stolik kawowy jest tylko. No i zlew. Ale zlew jest. Lodówki są. Lodówka kosztuje osiemset czterdzieści złotych. Wiecie co, ja chyba wstawię jeszcze trzecią tą lodówkę. Do kuchni. Dobra. Warsztat jest dzisiaj... <laughs> Kto pracuje na warsztacie, to sobie trochę popracuje dzisiaj. No dobra, mamy poranek, szósta rano. Szósta rano, ludzie... A, przy... miałem od... jeszcze jedną rzecz. Miałem na tym dzisiejszym odcinku, tam gdzie będą y, przystanki autobusowe, ulepszać po prostu. Będę je ulepszał. Zawsze to ich jakiś tam komfort psychiczny. Może to poprawi też ogólną ocenę. Już mam trzy i pół, słuchajcie. Już mam trzy i pół, brakuje mi dosłownie jednej dziesiątej. Ja patrzę sobie tam, gdzie jest najwięcej pasażerów. I to mnie głównie interesuje. On jest już ulepszony, ten przystanek. Ale wiem, że tutaj były też takie przystanki newralgiczne, gdzie było naprawdę dużo pasażerów oczekujących. Kurde, autobusy już wypełnione jeżdżą. No trochę wydam kasę dzisiaj na te ulepszania, no ale... Ale czasami tak trzeba zainwestować w różne ciekawe rozwiązania. Czekajcie, ale to w zasadzie można by było zrobić potem, nie? Przystanki autobusowe i popatrzeć, jak to wygląda. Tu jest tysiąc sześćset, co my tu jeszcze mamy? Tu jest już tysiąc sześćset, ale tu ile linii jeździ? O jest, a, ale li-, no, nocne też jeżdżą, okej. O, tutaj słabo. O, tutaj słabiutko. Na razie za osiemset, na razie za osiemset.
<laughs> Jest trochę klikania, ale no tutaj jeszcze będzie. No dobra. E, to co mogłem za na razie, słuchajcie, za osiemset rzuciłem. Ulepszyłem te przystanki, więc może nie będą aż tak narzekać. No i naj-, najważniejsze, słuchajcie, badania. Szanowni Państwo, co tu się znowu zmienia? Częstotliwość kursowania się zmienia, no oczywiście. Co by się tu mogło zmieniać, nie? Częstotliwość kursowania się, się zwiększa. Mam nadzieję, że może mi się dzisiaj uda, skoro te badania już... E, tak, siedzenia premium już mam. Siedzenia premium już mam. Więc bardzo dobrze, bo ja teraz te autobusy będę wyposażał. E, będę wyposażał, ten jest do mycia. Tu się zdaje, że jest ok. E, po kolei będę wyposażał, słuchajcie, w siedzenia premium. To będzie kosztowne troszkę. Wszystkie autobusy sto dwadzieścia cztery tysiące. O kurde. Grubo. No dobra, trudno, trzeba to robić po kolei. Na razie po, po kolei, bo mam tylko ograniczone fundusze, słuchajcie. O, tutaj ciekawe, bo ten autobus w ogóle nie ma założonego wul-, wulanu. To co mogę, to robię. Next free mechanic will upgrade the, up, the bus. No okej. Nie mam kasy. Dobra, skończyła się kasa. <laughs> Na siedzenia premium, ale powolutku może ta ocena dzisiaj podbije do... I ten achievement osiągnę do tych trzy i sześć dziesiątych, słuchajcie, oceny ogólnej. Mam trzy i pięć. Siedzenia mi ewidentnie na razie blokują. Mam tylko dwa, dwie gwiazdki. Internet jest ok. Internet schodzi, ale jest ok. Kupują ludzie bilety. Dobrze. Jest już pięćdziesiąt tysięcy, słuchajcie, ale dzisiaj zainwestowałem też sporo. E, w co to wchodzi? Ten internet, naprawy, konserwacje, pożyczki. Nie, nie wiem, w co w to chodzi tak naprawdę. E, ok, montowane są kolejne siedzenia. Tutaj też.
Na przeguby też. Ten czeka, dobra. Do sprzątania. Słuchajcie, to przy takim ilości taboru już jest co robić, a, a jak będzie jeszcze więcej? To będzie nieźle się działo wtedy. O matko, co tu się dzieje? Dobra, ten już ma siedzenia, ten jeszcze nie ma. Dobra, skończyła się, skończyła się kasa. No ja nie wiem, czy ja, czy ja coś dzisiaj kupię, jak to już jest godzina szesnasta trzydzieści. Nie, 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 na razie linii nie, nie. Kolejny ma, a przebitą oponę. O, żeż ty w mordę. To i od razu olej wymień. I siedzenie mu załóż. Nie, no, nie, nie, chyba nie kupię dzisiaj żadnego autobusu, bo poszedłem w siedzenia, słuchajcie. Czyli odblokowanie tego achievementu trzy i sześć. Jest! trzy i sześć. Wpadło, mówicie? Mówiłem, że siedzenia poprawią. Mówiłem, mówiłem. Przewieźć czterdzieści tysięcy pasażerów jednego dnia. Patrzcie, już jest dwadzieścia pięć tysięcy pasażerów. Ło, co tu się dzieje? Czekajcie, ja to spowolnię, bo chyba będę wpuszczał jakieś kolejne autobusy na linię. To jest linia sto osiemdziesiąt siedem. Gdzie ma dziewięćdziesiąt pasażerów? Ten jedzie. Dobra, Damian S. No tutaj jest grubo. Czekajcie, bo ja tej linii sto osiemdziesiąt siedem to, to jest mie-, miejska chyba. Ja tak, ja tu regulować nie mogę. Co dziesięć, częstotliwość kursowania, co dziesięć minut. Kurde. Nie, no tutaj nic nie zmieniam. Dobra, wrzucam jeszcze jeden, e, autobus na sto osiemdziesiąt siedem. No bo to, co tam się dzieje, to jest jakiś kosmos. I tutaj tak samo trzeba, słuchajcie, wstawiam dodatkowy autobus. Kurde, co ja tutaj mam jeszcze takiego? dziewięćdziesiąt pasażerów, dobra.
Wstaw dodatkowy autobus. Kurna, co tam się dzieje? dziewięćdziesiąt czterech pasażerów. Może dam troszkę szybciej grę. No bo one jeżdżą tutaj tak przewalone, że, że hej. No one na fullu jeżdżą. Jeżdżą na fullu, a ja nie mam kasy. Dobra, ale puściłem jeszcze dwa dodatkowe, może pozbierają trochę. O! Czyszczą, czyszczą, dobrze. No tutaj już nie wyczyszczą do końca, ale jest lepiej. Jak internecik? Może być mało. Dobra, dokupię. Dobra, troszkę poczyściły te autobusy tych ludzi z tych przystanków. <laughs> Ja pierdzielę. No, powiem wam, że coraz więcej tych mm, pasażerów jest na przystankach i szczególnie ta linia właśnie jakoś tak tutaj mocno funkcjonuje. Ta na Pradze też była y, momentami ładnie obsługiwana. No i ciekawe, czy się uda achievement. Jest dziewiętnasta trzydzieści, no jeszcze siedem tysięcy pasażerów trzeba, aby wleciał, ale ładna kasa, sto cztery, to jest jeden autobus, sto czternaście tysięcy to jest jakiś jeden autobus do kupienia. Bo ja za trzydzieści dwa no to nie mam co startować, nie? Jeszcze. Ocena trzy i sześć jest nawet. trzy i sześć. Siedzenia premium. Na razie mm, zostawiam kasę. A ten co? Nieznana? Co nieznana? A, bo do zajezdni pewnie zjeżdża. Okej. O, są takie przystanki, gdzie jest więcej tych pasażerów, są takie, gdzie jest ich mniej. trzydzieści siedem tysięcy na razie mam. I trzydzieści pięć tysięcy, jeszcze pięć tysięcy pasażerów, słuchajcie. <laughs> No tak do dwudziestej pierwszej powiedzmy tych pasażerów jest spo, sporo, później już jest coraz mniej. O, już to widać, że jest mało. No ale dobra. Zobaczmy, co tam się dzieje na bazie, bo tutaj czasami też te autobusy są mocno... Czekajcie, skrzynka odbiorca. Kowalos, hej szefie. O, jaki ma stres! No to na urlop idź. No jeszcze prowadzisz autobus, okej.
Masz niezbyt wiele godzin pracy, ale zestresowany jesteś strasznie. O, co tu się dzieje? Co tu się dzieje z tym autobusem? Tutaj montaż siedzeń idzie. Ten do tankowanka. Coś jeszcze? Tutaj do sprzątania. Oj, chyba się nie, dzisiaj nie uda, słuchajcie, osiągnąć tego. Brak, zabraknie, no zabraknie, nie wiem ile, zaraz zobaczymy, ile zabraknie. Ale wynik finansowy, o kurde, pomimo tej inwestycji, to już sto czternaście tysięcy jest dzisiaj. A chciałbym zobaczyć, czy ewentualnie za te czterdzieści trzy coś tam jestem w stanie wyciągnąć. A ten? O! Kupiłem autobus. <laughs> Okej. Są piętrowe autobusy, widzę, są. sto dwudziestu ośmiu pasażerów przewożą. Który to ten? Tak, do naprawy od razu. O Jezu, silnik tutaj siedzi. Uuu, panie. To i pasek od razu. No dobra, jakiś tam silnik miałem. Do sprzątania, do umycia. No dobrze, jedyny autobus mi się udało kupić dzisiaj. A, słuchajcie, zaraz zobaczymy z tymi pasażerami. Jest dwudziesta druga. Ale znowu spadło na trzy i pięć. Jeszcze siedzenia się tutaj w ogóle nie ruszyły. Są cały czas na dwóch gwiazdkach. No i autobusów jest mniej. Raczej się nie uda przewieźć tylu pasażerów. Tam jeszcze ostatni autobus lata po tamtej linii. Zaraz nocne już pewnie wyjadą. To co mogłem, to zrobiłem, słuchajcie, czyli odblokowanie przystanków zrobiłem. Kupiłem no jeden autobus, spodziewałem się, że kupię ze dwa, no ale, ale i tak zyski były ładne. sto trzynaście tysięcy. Personel widzę jest to samo, w internet poszło więcej.
Pożyczki. Dotacje były ciut większe. Prowizje z biletów to samo w sumie, nie? No ale i tak, sto, powyżej stu trzynastu tysięcy, no to już ładny jest wynik finansowy. O, do lakierni to zaraz, widzę, że jeszcze ma dwie rzeczy do zrobienia. Jest już naprawiony ten autobus. Jak mi się jeszcze gdzieś uda siedzenia wstawić, to w tym dzisiejszym odcinku, no to to zrobię, bo jak najbardziej się, słuchajcie, należy, prawda? Coś tu już zjeżdża, warto sobie przejrzeć te autobusy. Jest do sprzątania. No, dwadzieścia minut zostało. Słuchajcie, zabraknie mi, zabraknie mi, no nie przewiozę. Wiecie, zabraknie tysiąc jakieś, no około dwóch tysięcy zabraknie. Około dwóch tysięcy pasażerów zabraknie. W takim razie może to do przyszłej jeszcze coś przypisać trzeba. Jakiś autobus, dobra. Słuchajcie, no niestety zabraknie. Nie, tego achievementu nie zrobię tym razem. No nie. Jesteśmy po, po północy. Grę pauzuję. Łączny wynik finansowy za środę. sto piętnaście tysięcy dwieście jedenaście złotych. No, powyżej stówki. Znaczy to było też powyżej stówki, ale tutaj już tak jest, no, lepiej znacznie. sto piętnaście tysięcy wynik finansowy bez jeszcze jednej linii. No i zacząłem inwestować w siedzenia. Robi się nieźle, jest perspektywa na zrobienie tego achievementu na te czterdzieści tysięcy pięćset czterdzieści jeden dnia. Chciałbym znowu kupić jeszcze ten tabor, idę w tabor cały czas. Na razie nie podmieniam, tylko dokupuję, aby było go więcej i będę zakładał nową linię. Być może już w przyszłym odcinku, a jak nie, no to za dwa. Zobaczymy. No i ten achievement pozwoli mi na kupienie, no, jednego autobusu. Jednego autobusu. Jeżeli to się uda zrobić, no to będzie e, z jakąś tam dokładką, no może jeszcze dwa autobusy. Zobaczymy. Nie, internet od razu z, z automatu chyba schodzi, nie? Chyba tak. Dobra. Moi drodzy, żegnam się z wami na dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego. No i piszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, tych moich zmian i czy idę w dobrym kierunku. Pozdrawiam was serdecznie. Do usłyszenia. Cześć.